Ustalając stawki na rok 2023 zrobiliśmy korektę 2,8 w dół, na rok 2024 korektę 1,5% w dół w stosunku do tego, co minister finansów obwieścił. Ja wtedy mówiłem o tym, że przyjdzie czas powrotu do tej regulacji wyłącznie inflacyjnej i będzie lepszy czas na to, żeby skonsumować ten pełny stan wynikający ze wzrostu cen i usług, które przecież dotyczą też samorządu. Bo wszyscy mamy chyba świadomość, że realizując usługi publiczne, choćby prowadząc zadania z zakresu pomocy społecznej, prowadząc zadania z zakresu oświaty, prowadząc zadania z zakresu kultury i sportu, wszędzie również samorząd, realizując usługi, doświadcza tych samych wzrostów kosztów, jak doświadczają wszyscy mieszkańcy. Po prostu te usługi kupujemy i pracę, i wszelkiego rodzaju usługi kupujemy drożej. Wspomnieć tylko o wzroście płacy minimalnej trzeba, ona przecież dotyczy nie tylko przedsiębiorców, mieszkańców, dotyczy w równym stopniu budżetu samorządowego. I czekaliśmy na to, aż przyjdzie moment, w którym to obwieszczenie da nam stosunkowo niskie stawki i zaskakujące są stawki proponowane wzrostów maksymalne na rok 2025, ponieważ to 2,7%. I ta stawka nas zaskakuje, ponieważ daleko odbiega od realnych wzrostów inflacyjnych, oficjalnie podawanych przecież przez choćby rząd, który przedkłada prognozowaną inflację i realizowaną w danym roku budżetowym inflację, przedkładając plany finansowe państwa na każdy kolejny rok, czyli budżet państwa na każdy kolejny rok. Tamte wzrosty inflacyjne są daleko wyższe niż wskaźnik wynikający z obwieszczenia ministra finansów 2,7. Więc my proponujemy dokonać jednak tej korekty na poziomie 7% i jest to prosta suma 2,8, 1,5 i 2,7. Te 7% w stosunku do realnych wskaźników inflacyjnych już jest bardziej wiarygodne, natomiast to jest też patrzenie tą perspektywą trzyletnią. Jeśli dwa ostatnie lata obniżaliśmy ten próg wzrostu i w tym roku zrealizujemy nieco więcej, to suma tego trzyletniego wzrostu wynikającego z obwieszczenia ministra finansów i suma tego wzrostu inflacyjnego, który proponujemy w korekcie podatkowej, od siebie nie odbiegają. Od siebie nie odbiegają. Czyli wracamy niejako do tej zasady regulowania podatku w oparciu o wskaźnik inflacyjny.
A ja wiem, że w skali dużych przedsiębiorstw może to nie jest wielka kwota, ale pamiętajmy, że przedsiębiorcy to też mniejsze firmy, które działają lokalnie. I uważam, że Powinniśmy się wstrzymać co do 7%, natomiast trzymać się tych ustaleń, że regulację dokonujemy na podstawie prognozy, czyli na podstawie obwieszczenia ministra finansów, które jest ogłoszone urzędowo 2,7%.
W większości stawek, szczególnie tych zasadniczych dotyczących działalności gospodarczej, dotyczących samych mieszkańców, bo przecież płacą podatek od nieruchomości od swoich domów i mieszkań, stawki podatkowe w mieście zdecydowanie odbiegają od stawek maksymalnych w dół. Dziękuję.
Bardzo
Jednak pochylić się i zmniejszyć tą podwyżkę do poziomu 2,7%, czyli do tej skali, którą minister finansów ogłosił w obwieszczeniu.
Z jednej strony masz trochę rację i tutaj ci przyznam, ale z drugiej strony ci sami przedsiębiorcy oczekują od samorządu, od pana prezydenta, że będą remontowane ulice, że będą remontowane chodniki, że do ich miejsca prowadzenia działalności będzie droga lepsza, że klienci dojadą, że na przykład będą bezpłatne strefy parkowania, których ja jestem przeciwnikiem, uważam, że powinny być płatne i to będę zawsze powtarzał. I takich przykładów możemy sobie wskazywać wiele i nic na to nie poradzimy. Natomiast to, co pan prezydent na koniec powiedział, właśnie my też jako radni mamy wiele postulatów, które wiążą się z wydatkowaniem naszych wspólnych pieniążków, które wiążą się w bardzo dużej części z funkcjonowaniem miasta i z lepszym życiem naszych mieszkańców.
Dla nas największym płatnikiem podatku od nieruchomości są firmy w obydwu parkach przemysłowych i w najbardziej efektywnym zakresie na wpływ ten podatkowy składają się te firmy. Ja natomiast, jak Państwo będziecie rozważać te decyzje, to apeluję o to, żebyście w swoim sumieniu rozważyli wszystkie postulaty z Państwa strony płynące o wzrosty obciążenia i kosztów działalności samorządowej i jednocześnie rozważyli tę potrzebę zabezpieczenia dochodów na te potrzeby przez Was zgłaszane.
A te dodatkowe kilka milionów złotych będziemy mogli przeznaczyć czy na utrzymanie nowych dróg, które właśnie przejęliśmy od powiatu stargardzkiego, czy na przykład na utrzymanie zieleni w mieście, o którą chyba wszyscy w tym roku tak mocno zabiegaliśmy.
Dziękuję. Głos za 18. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę.